Cześć, witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór bardzo prosty, taki klasyczny wzór ażurowy, wzór, który możecie wykorzystać w sumie na każde Wasze projekty. Wzór można y, dziergać w rzędach, jak również na okrągło, to znaczy na drutach z żyłką, czy na pięciu drutach, jeżeli wykorzystacie go na wiosenne przykładowo skarpetki. Tak wygląda jego prawa strona, tak wygląda lewa, nie za ciekawie. Ja z Wami dzisiaj będę przerabiała jeden raport na wysokość i jeden raport na szerokość. Liczba oczek jest podzielna przez dwanaście plus dwa oczka brzegowe. Nie mamy żadnych oczek dla symetrii. I na wysokość mamy dwanaście rzędów czy dwanaście okrążeń. Trzynaste rozpoczynamy znowu od pierwszego. Na schemie, na szkicu zaznaczone są tylko rzędy nieparzyste, rzędy parzyste przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Nie mamy tutaj w nieparzystych rzędach żadnego lewego oczka, a więc one wszystkie będą przerabiane w parzystych rzędach na lewo. Natomiast w okrążeniach będą wszystkie przerabiane na prawo. Mamy tutaj dwa oczka razem przeciągnięte, to znaczy to oczko, które powstanie z tych dwóch oczek, ma skłon w lewą stronę. Natomiast tu mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to oczko, które powstanie tutaj z tych dwóch oczek, ma skłon w prawą stronę. Na zielono mamy zaznaczone narzuty i na niebiesko są zaznaczone prawe oczka. Rozpoczynamy naszą, yy, nasz pierwszy rząd i rozpoczynamy go od oczka brzegowego, które ja zdejmuję, nie przerabiam. <clears throat> Następnie mamy dwa oczka razem przeciągnięte. Te oczka, które razem teraz przerobimy, z nich powstanie jedno oczko, które ma skłon w lewą stronę. To są, to jest to, ten znaczek zaznaczony na brązowo z tym punkcikiem. Jedno oczko zdejmujemy, drugie oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte oczko, nieprzerobione, przeciągamy nad tym przerobionym. Jak teraz zobaczycie, przyjrzycie się, to to ma skłon w lewą stronę. Na zielono jeden narzut, na, na niebiesko jedno oczko prawe. Na zielono narzut, na niebiesko jedno prawe. I teraz kolejne dwa oczka. Ja muszę je zamienić miejscami, bo moja tylnia ścianka musi być z przodu. Jeżeli wy robicie klasycznym sposobem, dziergacie, znaczy się od przodu wsuwacie prawy drut, to nie musicie tego robić.
I teraz te dwa oczka na czerwono zaznaczone wsuwacie prawy drut pod ich przednie ścianki, przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem i to, które z nich powstało, ma skłon w prawą stronę. Następnie znowu jest jedno, zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo, a to zdjęte przerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie robimy jedno oczko prawe narzut, jedno prawe narzut i znowu dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc pod dwa oczka pod przednie ich ścianki przeciągamy włóczkę. I na końcu mam już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie parzysty rząd drugi, wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w trzecim rzędzie, oczko brzegowe, jedno zdejmujemy, drugie oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno oczko prawe, to są te na niebiesko zaznaczone, na zielono narzut i znowu jedno prawe narzut. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch oczek. Znowu jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut, oczko prawe i znowu dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc pod przednie ścianki tych dwóch oczek przeciągamy włóczkę i na końcu mamy oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był trzeci rząd. Jesteśmy w piątym rzędzie, oczko brzegowe, następnie jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy dwa oczka na prawo i jeden narzut. Następnie mamy cztery oczka prawe i czwarte. I znowu jeden narzut i dwa oczka prawe. Następne dwa oczka przerabiamy razem ze sobą, wsuwając prawy drut pod przednie ich ścianki. I na końcu mamy już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Siódmy rząd, oczko brzegowe. Następnie jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno prawe oczko, jeden narzut, jedno prawe narzut. Kolejne dwa oczka przerabiamy razem ze sobą. Czekajcie, bo mi się... Wsuwając prawy drut pod ich przednie ścianki <clears throat> i to oczko, które tu powstanie, ma skłon w prawą stronę. Następnie jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo, a to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jeden narzut, jedno oczko prawe, jeden narzut, jedno oczko prawe. Kolejne dwa oczka Przerabiamy razem ze skłonem na prawo, a więc to oczko powstaje z tych dwóch oczek, które wsuwa, pod które wsuwamy ten prawy drut pod przedniej ścianki i ono ma skłon w prawą stronę. Następnie mamy jeden y, oczko brzegowe i odwracacie robótkę i przerabiacie w tej chwili ósmy rząd, wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w dziewiątym rzędzie. Oczko brzegowe, następnie jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut, oczko prawe. Dwa oczka razem pod przednie ścianki tych dwóch oczek wsuwamy prawy drut, przeciągamy włóczkę. I znowu jedno zdejmujemy, jedno przerabiamy i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno prawe narzut, jedno prawe narzut i dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch oczek. I powtarzacie znowu od pierwszego oczka tyle razy, ile potrzebujecie raportów na wasz projekt. U mnie jest ostatnie oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. No i jesteśmy w jedenastym, ostatnim y, rzędzie, gdzie wzór wrabiamy. Oczko brzegowe, następnie mamy dwa oczka prawe i jeden narzut. Kolejne dwa oczka przerabiamy znowu na prawo. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc pod przedniej ścianki. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Raz, dwa prawe, narzut na zielono i znowu jedno i drugie na prawo. Ostatnie oczko u mnie jest brzegowe i przerabiam je na lewo. Odwracacie robótkę i dwunasty, ostatni rząd przerabiacie wszystkie oczka na lewo. I to wszystko. Rozpoczynacie trzynasty rząd znowu od pierwszego rzędu. To jest bardzo prosty, to jest taki ten klasyczny, można powiedzieć, wzór. Może nawet go kiedyś już parę lat temu Wam pokazywałam, nie pamiętam, nie przeglądałam mojej ca- mojego całego kanału. Kochani, jeżeli jest, możecie wykorzystać ten wzór na jakiś projekt was, wasz, to będę się bardzo cieszyła. To tyle na dzisiaj. <clears throat> Życzę Wam miłego, słonecznego dnia i do usłyszenia w kolejny, na kolejnym moim wideo, na kolejnym spotkaniu z Wami. Zostańcie zdrowi i na razie cześć.